Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj niestety nie będzie trochę tak kolorowo, bo muszę tutaj poodpowiadać troszeczkę na zadane tutaj hejterskie pytania odnośnie naszych terenów, jak jeździmy, czego jeździmy. My, bo widzę, że ludzie mają jakiś wielki, nie wiem, ból dupska o to, że sobie skaczemy w terenie w zastępach, o to, że jeździmy. I no nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że ci ludzie... Tarka, gdzie tu włazisz? Gdzie tu włazisz? Gary! Bierz ją tutaj, wyganiaj. Raz, dwa. Raz, dwa. Musimy Tarkę wygonić. Krz, krz, krz. Uciekaj. Tarka. Raz, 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 raz. Krz, krz, krz. Wyganiaj ją. No. Jeszcze ona mnie tu złości dodatkowo oliwy do ognia dodaje. Krz, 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 krz. Dobra, uciekli. Niech se tam pobiega trochę. No i czy to jest spowodowane jakimś bólem dupska właśnie, że my skaczemy w zastępach. No i nie wiem, wiecie ludzie, pewnie jeździcie w tereny albo nie jeździcie. Różnie to bywa. Czy dla was przeszkoda typu, nie wiem, moja dłoń, dwie moje dłonie, wysokość dwóch moich dłoni to jest 20 centymetrów, może nawet nie, 15. Czy to jest dużo? Powiedzcie. Taką przeszkodę skakaliśmy na tym filmiku. Ludzie uznają to za mega nieodpowiedzialne. Osoby w terenie jechały, co skaczą metrówki. Skaczemy se w zastępie przeszkodę 15-centymetrową. Odstępy były tam mniej więcej co jakiś metr, półtora. No wiadomo, przy skaku tam coś szaman pobrykał, bryknął, wkurzył się, ściągnął na bok głową. No to tam troszeczkę się kolizja stała, nie? Koń jako zwierzę, tak was troszeczkę doedukuję, ma najszybszy czas reakcji ze wszystkich zwierząt lądowych. 0,1 sekundy. I koń ma reakcję. To jest bardzo szybko, moi drodzy. 1,5 metra to jest odległość 1,5 metra to jest jakieś pół sekundy. Koń jeszcze kawę zdąży wypić i pomyśleć, co się stanie. Więc, moi drodzy, nie miejcie jakiegoś bólu dupa, że skaczemy w zastępach przeszkódki 15-centymetrowe. Robi się to bardzo bezpiecznie. Gabrysia spadła, bo jej po prostu bryknął szaman, moi drodzy. Bryknął szaman jej. I to tak wyglądało. Dodatkowo jej ją ściągnął w bok i ona wtedy spadła, nie?
Jeździmy po prostu i galopujemy. Tam był nawet nie galop, tylko był galop o kłus. Niektóre konie po prostu bardzo wolno galopują, to sobie galopowały. Możecie sobie przewinąć tam, zobaczyć w shortach ten filmik. On chyba ma lepsza jakość, galop, upadek ze skokiem, coś takiego się nazywa ten filmik. Możecie to zobaczyć. No i ja nie wiem, o co tutaj chodzi, że po prostu takie rzeczy drdymały jakieś mi wypisujecie pod tym filmikiem. Konie są przygotowane, potrafią się zachować. Dodatkowo w zastępach jeździmy, bo konie w zastępach lepiej się czują. U nas konie chodzą całym stadem. Ustawione są przeważnie hierarchicznie, tak jak są w hierarchii stada, tak chodzą w tereny, nam to jest najwygodniej. Czasami mamy nowego konia, który nie chodził, więc się adaptuje w te tereny, więc czasem coś kopie, gryzie, nie? No bo jeszcze to nie jest takie poustawiane wszystko, no ale że jeżdżą starsze osoby, bardziej doświadczone, mogą jechać w taki teren. Nic się im nie powinno stać, a nawet jakby się coś stało, to staramy się to minimalizować. <clears throat> Jak widzicie, Gabrycha spadła sobie w bok, szaman odbiegł. W sumie jakby jechał prosto, to by pewnie nie spadła, tylko że jej skręcił, to spadła. I to wszystko tak naprawdę. Więc proszę was, zastanówcie się, co piszecie, nie myślicie, co robicie po prostu. Ja wiem, że wiele osób z was to pewnie to komentowało, to pewnie jeździ jeszcze tam wstępokusy jakieś na kucyczkach malutkich, czy na jakichś bardzo mega spokojnych koniach na emeryturze, które już powinny być, nie? Pewnie 30-letnie macie konie i jeździcie na takich koniach. No ja to wszystko rozumiem. My nie mamy takich koni raczej w takie tereny. Hiszpania czasami pójdzie w teren, no ale to taki delikatny. A ona też potrafi się odpalić, bo rzadko kiedy chodzi, ale ona jest starsza i się potrafi zachować. Tak, to mamy konie 10-letnie, średnia wieku jest 10 lat w tych koniach, no to one są fajne koniki, grzeczne, potrafią iść. Dla nich taka przeszkoda to one, wiecie, na śniadanie między posiłkami to robią, takie przeszkody zaskaczą. Naprawdę to nie jest dla nich nic trudnego. Więc się ogarnijcie. A teraz już. Jak sobie coś przypomnę, to wam powiem. Daję sobie konikom, jest niedziela, <clears throat> dajemy sobie konikom eleganckie sianko. Sianko, słomę im dam wszystko. Porozwożę sobie, konie już wypuszczone. Może zaraz do nich pójdziemy na pastwisko, <clears throat> żeby zobaczyć co i jak.
Pogoda dzisiaj taka sobie, ponieważ pada deszcz. Arieli zobaczymy nóżkę, to jak się tam goi i poprawia. Na TikTokach kto śledzi, to powinien wiedzieć, <clears throat> co się stało, więc pójdziemy, zobaczymy, może jej to zaleje, umyję, bo tutaj widzicie, ona wychodzi, jest błoto. Przemyjemy jej to szybciutko, żeby była taka gotowa, nie? I żeby sobie stała na pastwisku, tam ma w miarę czystsze warunki niż to po tym wejściu, nie? W boksie ma spoko i tam na pastwisku też ma spoko, ale tu jest kawałek takiego błota i musi po prostu się ogarnąć, ale to zaraz ja sobie dam szybko koniom i będzie dopiero wtedy to robione. Jak to jest, nie? Przywieźliśmy nowego balika, a stary już kole, stary już kole. Kto tam został przy starym? Hiszpania i ten nowiutki, trzeba zaraz nowinki. Starego nie będziemy jedli, tylko nowe. Aria nawet odpuściła w ogóle jedzenie. Stwierdziła, że kurde, ja tylko nowe będę jadła, tylko nowe. Ach, co ja z tymi końmi mamy? Co my mamy z nimi? Alibek się złości, bo kto może jeść tylko jego siano, tak? Kto może jeść twoje sianko, nie? Uspokój się. Dobra, szybko to robię, bo nie lubię tak stać między końmi. Dobra, mam tak. Wacik, którym przyłożymy, żeby odmoczyć, tam przemyć trochę ranę. Przygotowałem sobie wszystko. I do tego Mastigetem, antybiotykiem po prostu. Weźmiemy, zalejemy tą nogę. Wiatr wieje, mam nadzieję, że Aria nie będzie uciekać, tak jak pisaliście, nie? Wiadomo. Pod tym właśnie filmikiem. Konie są mega dzikie, niczego nie nauczone. To mam nadzieję, że nie będzie uciekać. Nie Ariela? Którą tą nogę rozwalasz? Chyba nie tą. Nie ta noga. Musimy iść do drugiej nogi. Widzicie, strach tu w ogóle podchodzić do tego konia. Bez jakiegoś kiełzna większego. Bo strach. Najprawdopodobniej jest to dzikie mięso tak zwane. Moi drodzy. I musimy jej to po prostu teraz antybiotykiem ciachnąć i weterynarz chyba jej to wytnie. Alibek, przesuń się! Tak w kotle to ja nie chcę stać. Dzikie mięso, które trzeba wyciąć, no ale mniejsza o to. Na razie tylko weźmiemy.
Antybiotykiem. Pach. Tak, to jest antybiotyk, nie antybiotyk. To jest taki lek dla krów do wymion. Użyjemy tego, żeby jej to po prostu dobrze dezynfekować. Widzicie, se stoi w błotku i żeby była po prostu czysta ta rana cały czas. A teraz ja już z wami się... O, żegnam się z wami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Komentujcie, co uważacie o całej sprawie. Tam z końmi. No i co więcej. Mam nadzieję, że się podobają filmiki na TikToku, shorty. Wszystko, że wam się podoba. A już nie przedłużam, bo wieje bardzo wiatr. Siemaneczko, moi drodzy, siemaneczko, miłego dnia wam życzę.